Zamknij bluzę. Zamknij albo ściągnij. No.
No to ja tylko powtórzę szybciutko. Biegniemy za panem na rowerze z flagą Unii Europejskiej. Nie wyprzedzamy go. Jak nie będzie miał siły, no to niestety dajcie mu szansę. Chłop się dzisiaj na tym rowerze namęczy. Jesteście gotowi do startu? O Jezu, jeszcze raz. Jesteście gotowi do startu? No to na 3 i do startu. 3, 2, 1 i poszły. Trzecio- i czwartoklasistki poszły jak te konie po betonie, to jest delikatnie z górki, więc można się na starcie rozpędzić. Ważne jednak, żeby na linii mety mieć siły, bo jeśli jest z górki, a start i meta są w tym samym miejscu, to oznacza, że przed nimi też delikatny podbieg. Panowie i panie strażaczki, strażacy, zwarci, gotowi. OSP Nowe Gorzycko. Gdzie jest Nowe Gorzycko, pan mi powie? 7 km są. Przyszedł pan tutaj pieszo dzisiaj?
Wczoraj.
Wczoraj. O Jezu. Była jakaś zabawa tutaj w sobotę wieczorem?
Nie mam zielonego pojęcia.
No to teraz proszę odpowiedzieć pomidor. Pomidor, nie wiadomo, nie było mnie, nie znam się, pytam dla kolegi. No dobra. Dziewczyny na trasie, dziewczyny już biegną. Czy ktoś miał wczoraj dobrą imprezę wieczorem? Jakieś grillowanko, coś, ten deseń? Nikt się nie bawił w Pszczewie? Co pani robiła wieczorem? Odpoczywała pani przy grillu? Czy ktoś wczoraj grillował? Czy się w Pszczewie nie grilluje? Pan grillował wczoraj? Nie, no, szkoda, nie? Mnie też zapraszał na grill, ale musiałem odmówić, bo to się czasem źle może skończyć. Nieważne, wraca rower z flagą unijną, to oznacza, że zawodniczki biegają na ostatnią prostą. Zachęcam do kibicowania, dopingowania, robienia delikatnej wrzawy. Dziewczyny, pamiętajcie o uśmiechu na linii mety, to jest istotne. Oto to pięknie zdany egzamin, rachu, ciachu i za chwilę będzie po strachu. Pierwsza piątka będzie dekorowana, ale spośród wszystkich uczestników, wszystkich uczestniczek będziemy rozlosowywać nagrody, więc warto zostać do samego końca. Dzień dobry dziewczyny, witamy na linii mety. Jak ma zawodniczka na imię? Lodzia? Przepraszam. Jak ma zawodniczka na imię? Madzia, a ja Lodzia zrozumiałem. Matko Bosko, stary jestem i nie raby. Madzia już na linii mety. Kolejne zawodniczki również za chwilę się na linii mety pojawią. Dzień dobry, witamy bardzo, bardzo serdecznie.
Komu pani kibicuje? Komu pani kibicuje? Dagmarze, Dagmara, Madzia już na linii mety. A kolejna zawodniczka nam na ostatnią prostą wybiegła. Zachęcam do delikatnej wrzawy. Uśmiechniesz nam się delikatnie? O, to od razu lepiej, od razu piękniej. Co to mamy na kotek? Kotek czy lisek? Chodzi lisek koło drogi, nie ma ręki ani nogi. Witamy, mamy zawodniczki, no chyba w komplecie na mecie. Tutaj bardzo trafne spostrzeżenie, karteczki, które macie ze sobą, trzymajcie. Będzie losowanie, będzie szansa coś wygrać. Co to się okaże? Na ten moment medale wędrują na wasze szyje. Pierwszy element nagradzania już za nami. Z której klasy jesteście, chłopaki? Czwartej, czyli już duże chłopaki. Jakie lektury się w czwartej klasie czyta? Żadne? Czy ktoś czyta książki, ręka w górę? Jaką książkę, chłopie, czytałeś ostatnio? Pana Kleksa, no elegancko, dajesz mi nadzieję w to, że ludzie jeszcze książki czytają. No dobrze, dobrze, książki warto czytać, rekomenduję, polecam i zachęcam. Procedura dość podobna, pan na rowerze. Jak masz na imię, chłopie, na rowerze? Gracjan? Jesteście jego fankami? <laughs> Gracjan robi robotę na rowerze. Ma z jednej strony łatwiej, bo ma rower, ale ma ciężej, bo ma ileś tych biegów do objechania. Jesteście gotowi? Dziewczyny były głośniejsze. Jesteście gotowi? Startujemy na 3 w dół. 3, 2, 1 i wystartowali. Tak to w życiu jest, jak się powie, że dziewczyny były głośniejsze, to chłopacy nagle jakoś tego wigoru mają więcej. Ja to ćwiczę każdorazowo na każdym biegu i to zawsze, zawsze działa. Jednak chłopaki w tym wieku to rywalizacja, chęć pokazania, że jest się najlepszym. No i bardzo dobrze. Z jednej strony biegi młodzieżowe to powinna być przede wszystkim dobra zabawa, brak jakiegokolwiek stresu. A ja niestety bardzo często na biegach widzę, jak ta determinacja rodziców, chęć tego, żeby moje dziecko było najlepsze, niszczy jakąkolwiek zabawę, chęć. Znam wiele historii, gdzie niespełnione ambicje taty, najczęściej to są tatowie, ojcowie, powoduje zrażenie dziecka do sportu i odejście od niego, dlatego że tata spełniał swoje niespełnione ambicje na dziecku, chciał, żeby wygrywało te puchary, te medale, a potem dziecko ma dosyć, bo to jest tylko i wyłącznie stres, frustracja.
No i tak też niejednokrotnie miłość do sportu była odbierana. Zmierzam zatem do tego, żebyśmy w przypadku biegów dziecięco-młodzieżowych bawili się sportem, bawili się aktywnością fizyczną i nieważne, czy jest się pierwszym, czy tym trochę dalej. Ważny jest ruch, ważne jest zdrowie, a ważne jest to, żeby kibice dopingowali i wspierali. Prawdą też wiadomo nie od dziś jest to, że zawsze głośniej kibicują mamy, aniżeli tatowie. Te mamy jakoś te gardła bardziej zdzierają dla swoich dzieciaczków, więc rekomenduję i przypominam ojcom, żebyście też robili delikatną wrzawę, bo tutaj tylko słyszę i wyłącznie kobiece głosy. Szanuję, lubię, niemniej panowie, dajcie hałas, zróbcie hałas, bo to też wasza robota, jeśli chodzi o kibicowanie, a chłopaki robią dobrą, biegową robotę i zmierzają do mety. A tu jest, przypominam, pod górkę, więc ostatnie metry mogą dać się mocno we znaki. I elegancko. Ekipa. Za chwilę przekonamy się, czy w komplecie na mecie. Idzie to wszystko sprawnie. Bardzo szybciutko, 400 metrów. Można pokonać poniżej minuty, ale jednocześnie można pokonać je w dowolnym czasie, bo tutaj czas nie odgrywa jakiegokolwiek znaczenia. Biegi dziecięco-młodzieżowe ma być przede wszystkim zabawą, aktywnością fizyczną, aniżeli rywalizacją sportową. Mamy zatem pierwszą kategorię, trzecią i czwartoklasistów już w komplecie na mecie. Przed nami kolejne kategorie, kolejne biegi na dystansie 400 metrów. Nie od dziś wiadomo, że 400 metrów to najbardziej medalodajna konkurencja lekkoatletyczna w naszym kraju, nie licząc oczywiście konkurencji rzutowych, rzutu młotem, a to za sprawą m.in. sztafety 4x400 metrów pań oraz osoby Natalii Kaczmarek, która nie tak dawno zdobyła medal Mistrzostw Świata na dystansie 400 metrów, więc Polki wiedzą, jak biegać ten dystans. Polki wyspecjalizowały się w tej konkurencji nie od dziś, nie od wczoraj.
Prawda jest taka, że najwybitniejszą polską 400-metrówką w historii była i prawdopodobnie jeszcze przez długie lata będzie Irena Szewińska-Kirschenstein, zawodniczka, która pokazała światu, że Polacy, Polki biegać potrafią i zdobyła w latach 70. ogrom medali Mistrzostw Europy, Igrzysk Olimpijskich. Wiedziała, jak to robić, wiedzą, jak to robić również młodzi, którzy dzisiaj w Pszczewie bawią się na dystansie 400 metrów. Nie jest to co prawda jedno lekkoatletyczne okrążenie, jest to pętelka wokół rynku w Pszczewie, inna, zupełnie nieporównywalna rywalizacja, nieporównywalny dystans biegowy. Mamy reprezentantów Lubusza, Słubice. Bardzo ładny stadion w Słubicach. Mi się zdarzyło startować na małym memoriale Kusocińskiego na stadionie w Słubicach. Pamiętam, że miał tylko jedną wysoką trybunę. No i całkiem spoko stadion. Często w Słubicach rozgrywany jest mały memoriał, bo to chyba w zeszłym roku był również rozgrywany. Ja to startowałem w roku 2007, więc kupę lat temu, dawno i nieprawda. Jak daleko jest do Słubic stąd, dziewczyny? Jak daleko jest do Pszczewa ze Słubic? 60 km, czyli nie tak znowu daleko. Bo to też jest województwo lubuskie, nie? Słubice. Dziewczyny. Słubice są w lubuskim czy gdzie indziej? W lubuskim. Blisko od granicy, jeśli dobrze kojarzę. Na granicy, bo tam właśnie... Pani jest też ze Słubic? A skąd pani przyjechała? Jest pani lokalną? I co pani poleca w Pszczewie najbardziej? Lokalna potrawa w Pszczewie istnieje? Lokalna. Co pani dzisiaj na obiad będzie kręciła?
Tradycyjnie dewolaje.
Wolaje. Ile pani ich tam robi? Czy jakieś <laughs> stępne ma pani? Dwa tylko? Jakby pani z cztery miała, to może wbił. Jakiś adres, coś? Gdzie? O której? O 14? Dobra, to ja jestem. Być może ktoś tu również odsłucha. A dobre pani robi te wolaje? Dobre pani robi? A, widzę po oczach, że dobre. Z suróweczką czy bez? Puszczamy, czekamy na informację od straży, że wszystko jest bezpieczne. Ale mówi pan o tych przedszkolakach? A ja zapytam, a przedszkolaki o której startują? Czyli równolegle? Równolegle, czyli dzieją się dwie rzeczy równolegle. Starsi na rynku, młodsi przy plebanii, tam są dmuchańce. Więc tak naprawdę być może większą zabawę biegową będą mieli zawodnicy, niekoniecznie biegając, bardziej skacząc, bawiąc się wyśmienicie, wybornie na dmuchanych zabawach.
Zapraszamy kolejną kategorię, więc nie ustajemy w bojach. Ile macie lat, dziewczyny? Do której klasy chodzicie?
Tata, ja mam więcej
Do której klasy chodzicie? Piątej. O Jezu, to już za chwilę matura. Za chwilę nie matura, chęć szczera zrobi z ciebie oficera, jak mówi piosenka. Was zachęcam do dobrej zabawy, uśmiechu na twarzy i posłuchania teraz.
Po mnie była też
My czekamy na informację, że trasa jest drożna, bezpieczna. Tu Was zapytam o jedną rzecz. Czy w szkole są lektury? No jakie niestety, stety. Czy ktoś wczoraj czytał książkę, tak zapytam? Wczoraj nie, a w tym miesiącu? <laughs> Jaką książkę czytałaś? Nie pamiętasz, no to musiała być super ciekawa w takim razie. Jaką lekturę teraz macie? Katarynkę? To ja nie znam. Nie, ja wczoraj miałem dywagację z siostrzenicą właśnie, dzieci z Bullerbyn czyta. I trudno, trudno, jak w kamień przekonać, żeby czytała wolno. Więc zachęcam, przypominam, że warto książki czytać. My na informacje o trasie wciąż czekamy. Trenowałyście? Trenowałyście, dziewczyny, czy nie? Bardzo niedobrze, ale już teraz tego nie zmienimy. Czekamy na pilota. Gracek. Uwaga, na 3 startujemy, znaczy na 0 startujemy. 3, 2, 1 i wystartowały dziewczęta z klas piątych i szóstych. Właśnie, rolą kibiców jest kibicowanie, do czego bardzo mocno zachęcam.
Miki! Ale więcej ci nie pozwolę się zasiadać. Więcej ci nie pozwolę się
Ładne medale, dziewczyny.
Warto było? Co będzie jedzone na obiad po takim dobrym starcie? Czyli nie ty robisz obiad? No to jest właśnie urok, jak się jest trochę młodszy, że ten obiad się robi w magiczny sposób, nie wiadomo czasem jak, nie wiadomo dlaczego. Warto zawsze po każdym obiedzie podziękować, bo to jednak ktoś musiał go przygotować. My tymczasem witamy na ostatniej prostej pierwsze zawodniczki, więc zachęcam do kibicowania. Brawo, brawo dziewczęta, jeszcze trochę. I jeszcze momencik i będzie po wszystkim. Jedziemy, jedziemy do samego końca. Dawaj, dawaj Martyna, tutaj słyszymy, masz swoich kibiców. Martyna jeszcze trochę i będzie po wszystkim. No i znalazły się jeszcze siły na końcóweczce. Proszę bardzo, było ciężko, ale można jeszcze troszkę szybszych kroków na ostatnich metrach zrobić. Z uśmiechami na twarzy witamy na linii mety. No i pięknie. Czy tu już jest komplecik? Tego nie wiemy. Gracjan, jest forma? Jest siła? Chłopie, ciężka robota i duża odpowiedzialność na tobie spoczywa. Trochę kilometrów narobisz. Rower masz dobry chociaż? Rower masz dobry? Dobra, to już się dalej nie męczę. Skoncentruj się na robocie. Robota do wykonania na trasie, za linią mety. Robota to przede wszystkim rozdanie medali. One już wędrują na szyję zawodników i zawodniczek. A ja na linii startu witam zawodników strzelec kategorii piąto- i szóstoklasistów. No dobra, czy ktoś z Was trenował do tego biegu? Wszyscy, jak jeden mąż. Dobra. Jesteście gotowi do startu? Ale fatalnie. Raz jeszcze. Jesteście gotowi do startu? No to jedziemy. 3, 2, 1.
No i ruszyli jak z katapulty. Zobaczymy, jak to będzie na drodze powrotnej, kiedy może zabraknie sił, być może kwas mlekowy się pojawi, no i będzie zdecydowanie ciężej, choćby ze względu na to, że na końcówce jest podbieg. Trzymam kciuki, żeby tej energii wystarczyło, niemniej jestem ciekawy, czy tak będzie. No i w końcu ruszyło całym swoim okręgiem. Słońce na horyzoncie, jest słonecznie, jest pięknie. Jest też również elita zawodników na ostatnim prostej, więc zachęcam do kibicowania. No i proszę, jaka rywalizacja sportowa do ostatnich metrów. Brawo, brawo, brawo. No chłopaki, jeszcze trochę, jeszcze momencik. Pamiętajcie o wiązaniu butów. Zawiązany but na pewno dopomoże, rozwiązany może niekoniecznie. Hop, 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 jeszcze trochę, jeszcze kilka kroków i będzie po wszystkim. Brawo. Ciach. Mamy to. Linia mety przekroczona. No i jest pięknie. A mamy jeszcze zawodnika na trasie, więc robimy mu hałas. Klaszczemy, dopingujemy i witamy na linii mety. Dzień dobry, hop, jest siła w ręku, jest siła w nogach. I jest linia mety, kawał dobrej biegowej roboty wykonany. Kolejna kategoria już na trasie, przepraszam, na starcie, gdzie na trasie? Na trasie to będzie za chwilę. Jak odpalimy procedurę startową. Na ten moment jeszcze chwila, jeszcze momencik.
Pilota widzimy? Spokojnie.
Jesteśmy gotowi? Dziewczyny gotowe? 3, 2, 1. Jedną z faworytów jest Karolina, jak tutaj słyszę od kibiców. Karolina mocna jest, chłopaki. Kim jest Karolina dla was? Siostra, kochana siostra. Jesteście grzeczni dla niej? Strzelam, że to jest wasza starsza siostra, więc pamiętajcie, że o starszą siostrę trzeba dbać, kochać, przytulać, robić, co wam powie. Nie zawsze, ale czasem warto. Warto z starszą siostrą dobrze żyć, to wam powiem. To bez dwóch zdań. Dziewczyny poszły na trasę, wybiegły. Za chwil kilka powinniśmy je ujrzeć na ostatniej podbiegowej prostej. Szybciutko, sprawnie i klarownie idą biegi młodzieżowo-dziecięce. Zawodnicy biegu głównego od 25 minut są na trasie, więc czołówka powolutku zbliżać się będzie do półmetka. Myślę, że gdzieś w granicach 8-9 kilometra powinni być zawodnicy już na trasie. Gracjan już na postoju, to oznacza, że zawodniczki wybiegły na ostatnią prostą. Zachęcam i proponuję dopingować zawodniczki na ostatniej prostej. Pan to chyba tata zawodniczki, bo taki dość podobny. Tata? Dzień dobry, dumny tata już przywitał najszybszą zawodniczkę na linii mety. A my czekamy i witamy na wszystkie uczestniczki. Oto to. Dzień dobry, dzień dobry, witamy na ostatniej prostej biegu. Za chwil kilka będzie po wszystkim. Będzie można odsapnąć, będzie można odpocząć. Co ważne, z medalem na szyi. Pierwsza piątka, przed nimi jeszcze dekoracja, przed wszystkimi oczywiście losowanie nagród, więc nie uciekamy. A ja ponownie przypominam o wiązaniu buta. To jest Karolina właśnie. Wiązać butów nie potrafi. Oj, oj, oj. Karolina. Dzisiaj lekcja wiązania butów by się przydała. Pani jest mamą, a pan jest tatą? To proszę dzisiaj lekcję wiązania. Słucham? Dokładnie. I dobry obiad ugotować, bo jak zawodniczka dała z siebie wszystko, to dobry obiad się należy. Nie wiem, czy jest lodziarnia w Pszczewie. No, dobre lody po dobrym bieganiu to też nie jest wcale taki najgorszy pomysł. Dziewczyny w komplecie na mecie. Teraz chłopaki. Czy już panowie, nie wiem.
Trenowaliście, chłopaki? Panowie, nie wiem, mężczyźni? Pewnie, no, głupio pytam, wiadomo, bez sensu. Czekamy na informację, że możemy wystartować i bez zbędnej zwłoki będziemy odpalać. Was aż się boję zapytać, czy czytacie książki. Jaką czytałeś książkę ostatnio? Pan Tadeusze? O, no i kto napisał Zemstę? O Jezus Maria. No, co ja wam powiem? Ja wczoraj byłem w No, brawo. Jeśli nie chcesz mojej zguby, dokończ zdanie. Jeśli nie chcesz mojej zguby, krokodyla daj mi luby. Chłopie, to powinien każdy nasz obywatel wiedzieć. Klara, o, Klarę zapamiętałeś. Ciekawe dlaczego. To jest <laughs> ciekawe. Nie drążę. Nie drążę. Jesteśmy gotowi? No to... A, jesteście gotowi? Dajcie hałas. O Jezu, głupio pytałem. 3, 2, 1. I poszli, poszli bohaterowie. Czytają zemstę, nie znają tekstu, nie wiem, czy to wierzyć, czy nie wierzyć. Aj, no dobra, jedziemy z tematem. Trwa rywalizacja biegu głównego, w międzyczasie oczywiście biegi młodzieżowe. Biegi dziecięce rozgrywane są przy plebanii, więc Pszczew rozbiegany, Pszczew w formie biegowej. Pani kibice, jak ma na imię? Zosia. Ja wczoraj byłem w teatrze na Panu Tadeuszu. Jest tam Zosia, czy nie ma Zosi? Jaką gra rolę? Dobrą czy negatywną? Dobrą nawet. No, taką całkiem przyjemną, pani Zosiu. A nie wkurza panią to, że od samego rana pani krzyczy pod oknem? Nie. Co pani ma dzisiaj na obiad? Nie, nie ma pani. Po prostu pani wie, że ja szukam okazji na <laughs> ciepły obiad. Jakby ktoś ma zbędnego kotleta, to ten. Jakiego? Mielonego? Ej, niepotrzebnie krzyczałeś. Schabowy, mielony? No, czyli nie ty robiłaś. Dobra, nie. Babcia robiła. Uuu, to brzmi zachęcająco. No dobra, jakby ktoś miał zbędny obiad, to się polecam. A tymczasem witamy na ostatniej prostej. No i proszę, jaki finisz, jakaż walka do ostatnich metrów. Nie było odpuszczania. No i niby zabawa, ale nie ma tutaj ustępowania, nie ma mowy o odpuszczaniu. Panowie, dzień dobry. Witamy na ostatniej prostej. Nie ustajemy w kibicowaniu, dopingujemy zawodnika, który walczy coraz bliżej mety. Uśmiech na twarzy nam się delikatny pojawił. Dzień dobry. Witam serdecznie. Hop, i mamy to.
Jak to kiedyś śpiewał nasz prezydent naszego kraju, brawo, brawo, bravissimo. Witamy serdecznie na linii mety kolejnych uczestników, chyba komplecik już na mecie. Więc wszystko płynnie, bez żadnego opóźnienia tutaj mija. Panie Gracku, jest pan tutaj zapraszany.